Siema, mordo. Ten film ogólnie miał się zacząć inaczej. Miał się zacząć o 5 rano. Miał się zacząć w lasku. Miałem pokazywać wschód słońca, to jak biegam, jak robię pompki, ale ten film przygotowuję, a raczej mam w głowie od ponad miesiąca. I od ponad miesiąca on się nie pojawił na YouTubie. Z tego powodu, że albo mi się nie udało wstać o 5, albo udało mi się wstać o 5, ale nie udało mi się wyjść z domu. Tak dzień po dniu szukałem idealnego dnia, idealnych warunków, no po prostu, żeby cały film był perfekcyjny. I dzisiaj uświadomiłem sobie, że to jest trochę tak jak z pierwszym dniem na siłowni. Pewnie wiesz, o czym mówię, bo te filmy ogólnie są skierowane do osób, które mają ogromne ambicje, do osób, które chcą i wiedzą, że osiągną sukces i szukają osób, które są na podobnej drodze. Ja nagrywam te filmy po to, żeby móc sobie na nie spojrzeć za 10 lat, gdy już będę milionerem, i po to, żeby w trakcie mojej podróży zbudować takie małe, ekskluzywne community ludzi, którzy mają taki sam cel, ludzi, którzy nie są leniwi, więc jeśli jesteś taką osobą, to pewnie masz już za sobą swój pierwszy dzień na siłowni i bardzo dobrze pamiętasz, jak do tego podchodziłeś. Jeżeli faktycznie to tak bardzo dobrze pamiętasz, to chciałbym, żebyś napisał mi poniżej, jak wyglądały twoje przygotowania do pójścia pierwszy raz na siłownię. Nigdy nie będzie idealnego dnia, więc czemu by nie zacząć dzisiaj i nie próbować stworzyć takiego idealnego dnia z czasem. To jest myśl przewodnia dzisiejszego filmu, żeby po prostu zacząć, bo nigdy nie ma idealnych i nigdy nie będzie idealnych warunków. Ty te idealne warunki musisz stworzyć. A żeby dojść do takiego ideału i perfekcji, potrzebna jest praktyka i to bardzo dużo praktyki.
Dlatego ja zacząłem ten film, pomimo że on nie jest idealny, pomimo że ma wiele błędów, pomimo że nawet nie mam do niego scenariusza i nie planuję mieć scenariuszy do żadnych filmów, ale moja wypowiedź jeszcze nie jest taka, jakbym chciał, żeby była. To po prostu zacząłem. Jeżeli nadal tu jesteś, jeżeli nadal to oglądasz i nadal to słuchasz, co jest godne podziwu, nie musisz mi dawać ani lajka, ani subskrypcji, ale chciałbym jedno i o to jedno będę cię prosił. Żebyś po prostu zaczął. To, co masz w głowie, ten twój idealny pomysł, ten świetny biznesplan, cokolwiek, co masz w głowie od dłuższego czasu, co chcesz zrobić, po prostu zacznij. To nie będzie idealne, ale po prostu zacznij.